Jamahal Hill, jak się mijaliśmy w U F C P I, był bardzo milutki dla mnie.
Ja mu się nie dziwię.
Yy, więc jakby ciężko mi się odnieść do tej sytuacji, bo nie mam, no bo nie mam większych informacji niż to, co się dzieje yy, w internecie. No jak jest taki twardy, żeby, wiesz, żeby wyzywać Asię, no to słuchaj, zapraszam, tak się nie robi.
Tak się nie robi. Tak jest.
Yy... I to nie jest sportowe, więc jeżeli on gada tak, to możemy to załatwić niesportowo. A niesportowo, ja mam większe doświadczenie niż sportowo, więc zapraszam, nie?
No tak, za salą gimnastyczną i tak dalej.
No, także żeby się nie zdziwił, tak, że, że, że w niesportowych walkach Janek jest troszeczkę mocniejszy niż sportowe, gdzie nie ma pana, który powie stop.